A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa. Dzisiaj zaglądamy na ulicę Targową, w dni powszednie niemalże nie do przejścia i przejechania z powodu tłoku, w święta cichą i spokojną, leniwie przygotowującą się do kolejnych dni. Nazwa Targowa, wbrew temu co się sądzi, przypisana została do niej stosunkowo niedawno, a była dopiero trzecią z kolei. A jakie były początki ulicy? W 1899 roku Rada Miejska nadała drodze biegnącej wzdłuż placu Targowego do ulicy Lwowskiej za patrona Wiktora Zbyszewskiego, wieloletniego radnego i burmistrza Rzeszowa w latach 1887-1890. Jego grób do dzisiaj znajduje się o kilkadziesiąt kroków od samej ulicy, na Starym Cmentarzu. W 1952 roku na fali PRL-owskich zmian Zbyszewskiego, nie wiedzieć dlaczego, wymazano z tabliczek, a ulica za patrona otrzymała Małgorzatę Fornalską. W 1990 roku naszą bohaterkę określono dosyć logicznie mianem Targowej, a burmistrz Zbyszewski otrzymał swoją ulicę na osiedlu Krakowska Południe. Ten dosyć skomplikowany wywód mamy już za sobą, pora na historie związane z tym fragmentem Rzeszowa. U swojego zarania ulica była dosyć krótka, biegnąc od Lwowskiej kończyła się u zbiegu z ulicą Mickiewicza. Sporym paradoksem jednak jest to, że mimo swojej marnej długości przez lata swojego istnienia została bardzo okaleczona. Zachowało się zdjęcie ilustrujące rzeszowski targ bydła, na którym można zobaczyć fragment zachodniej pierzei dzisiejszej ulicy Targowej. Oglądając je, mamy wrażenie, że to zupełnie inne miasto. Nic dziwnego, z wszystkich tych kamienic ocalała tylko jedna, znajdująca się z lewej strony fotografii. W czasie II wojny światowej ulica stała się granicą pomiędzy dwoma światami. To dokładnie tutaj kończyło się zorganizowane przez Niemców żydowskie getto, co pokazują liczne fotografie budynków z charakterystycznymi strzałkami kierunkowymi. Wszystkie widoczne na zdjęciach budynki razem z przyległymi z pobliskiego Placu Wolności i ulicy Abrahamsberga zostały wyburzone i dzisiaj ten fragment zachodniej pierzei stał się elementem otwartego placu, targowiska. Ulica Targowa w 1966 roku została przedłużona aż do ulicy Chopina, po likwidacji budynków Straży Pożarnej i aneksji fragmentu starego cmentarza. Nie sposób, przechodząc przez nią, nie zwrócić uwagi na kamienicę pod numerem 7, niegdyś siedzibę firmy kamieniarskiej Janików. To właśnie Franciszek Janik był autorem sporej ilości pięknie rzeźbionych nagrobków na pobliskim starym cmentarzu. Stanowią one o klimacie tego miejsca, wśród wielu jest jednak jeden szczególny, dotyczący samego rzeźbiarza. W ciągu 2 lat zmarły 3 jego córeczki, Halinka w 1899 roku, Wandzia w 1900 i Bronusia rok później.
Czas zatarł już niemalże epitafium na charakterystycznym grobie z leżącą figurką małego dziecka, tak często fotografowanym przez odwiedzających cmentarz. Jego autor, złamany potrójną tragedią, wkrótce zmarł w wieku 43 lat, a zakład przejęła jego żona i syn Tadeusz. Ten ostatni, Tadeusz Janik, również rzeźbiarz kamieniarz, znalazł się jako jeden z najlepszych polskich kolarzy w gronie kandydatów na Igrzyska Olimpijskie w 1924 roku w Paryżu, ale z braku środków finansowych nie został pierwszym rzeszowskim olimpijczykiem. Janik był także współorganizatorem pierwszego wyścigu Tour de Pologne, etapu w Rzeszowie w 1928 roku. Jego postać wielokrotnie pojawiała się już podczas naszych historycznych spacerów i pewnie pojawiać się wciąż będzie.